Czystość niebezpieczna dla zdrowia. Czy pamiętacie z dzieciństwa zdań? Czystość gwarancją zdrowia. Ta prawda okazuje się paradoksem. Czym bardziej walczymy o nią, tym bardziej słabnie nasz system odpornościowy i pogarsza się stan naszego zdrowia. Rynek chemii gospodarstwa domowego proponuje nam coraz więcej środków do osiągnięcia sterylnej czystości. Czy kupując proszek do prania lub płyn do mycia naczyń zastanawiasz się jaka jest odwrotna strona medalu? Co jest ważne dla Was przy wyborze środków do prania? Żeby dobrze prał i chronił pralkę. Ja jako medyk kieruję się bardziej jakością. A co oznacza dla Pani jakość? Żeby nie powodował odrażnień, żeby nie było alergii. Może być tańszy lub droższy, lepiej tańszy. Jesteśmy wszyscy z budżetówki. Też jestem z budżetówki. Żeby prał. To najważniejsze. Żeby wybielał. Mm, żeby pranie było czyste, świeże, mm. żeby usuwał plamy, żeby było dużo piany. A czy zwraca Pani uwagę na ekologiczność środków? Mm. Nie. Nie wiem. Na dziecięcych proszkach piszą, że są naturalne. A wierzy Pani w reklamę? No nie całkiem, nie na 100%. A kto ich tam wie? Jak widzimy, mało kto zwraca uwagę na ekologiczne aspekty środków piorących i innych produktów chemii gospodarstwa domowego. Dla wielu gospody skład pokazany na opakowaniu niewiele mówi, a znak ekologicznego bezpieczeństwa spotyka się bardzo rzadko. Myślimy, że jeżeli produkt trafił na sklepową półkę lub jest reklamowany, to powinien być bezpieczny, ale fakty mówią co innego. Szeroko rozpowszechnione w ostatnich latach, szczególnie w ostatniej dekadzie. Lekarz Świetlana Kotowa, pracownik naukowy medycznego instytutu badawczego imienia Koreckiego. Wzrost użycia chemii gospodarstwa domowego daje w następstwie rozwój, występowanie różnych zachorowań, takich jak astma, problemy alergiczne, problemy skórne, choroby przewodu pokarmowego. Dlatego stosować te środki trzeba z dużą ostrożnością. I pod kontrolą. jest powszechny pogląd, że czym więcej proszków sypiemy, tym mamy lepsze pranie. Jednak podobna czystota może stać dla zdrowia. Taka czystość może być niebezpieczna dla zdrowia. Większość proszków ma w swoim składzie fosforany, które zmiękczają wodę i poprawiają skuteczność prania, syntetyczne związki powierzchniowo czynne wybielacze i syntetyczny zapach. Между тем, во время стирки все они То на и и Эксперименты, проведенные одним из киевских научно-исследовательских институтов, Badania w jednym z kijowskich instytutów naukowych wykazały, że do usunięcia fosforanów przy 15-40% zawartości w proszku konieczny jest 7-9 pół, lat, a w domowych warunkach płuczemy 2-3 razy. W efekcie kontakt w związku ze skórą może wywoływać podrażnienie, alergiczne reakcje lub jeszcze bardziej poważne skutki.

Skóra traci swoją naturalną odporność. Lekarz: Światłana Kotowa, pracownik naukowy Medycznego Instytutu Badawczego imienia Koreckiego. Nasze ciało pokrywa ochronna warstwa kwasu tłuszczowego. Kiedy detergenty zniszczą tę powłokę, nasza skóra pozostaje bez jakiejkolwiek ochrony i jeżeli ktoś ma skłonności do alergii, to ma alergiczne problemy na 100%. Czy miała pani jakieś problemy z alergią? Nie, nie było nigdy. My w ogóle nie używamy proszku. Były wysypka na plecach, dopóki nie przestaliśmy używać tego proszku. Mnie się wydaje, że one są szkodliwe. Jeżeli piorę raz i drugi, to czuję podrażnienie na rękach. Wolę trać w mydle. Ukraina wchodzi dzisiaj w pierwszą dziesiątkę pod względem liczby alergicznych zachorowań. I ten wskaźnik dynamicznie rośnie. To według potwierdzonych danych, a ile jest niezarejestrowanych przypadków. Często zwracamy się do lekarzy z zaczerwienieniem i wysuszeniem skóry po prawie, a nie zastanawiamy się, że te same środki, dostając się do organizmu, mogą odbić się niekorzystnie na zdrowiu naszych dzieci. Szczególnie ostrym problemem jest to dla Według statystyki, co dziesiąte dziecko na świecie rodzi się ze skłonnościami do alergii. Jeżeli dodać do tego obniżenie odporności i sprzyjającą tym zjawiskom niedobrą sytuację ekologiczną na Ukrainie, jest powód, żeby bić na analog. Dziecki organizm nie Elena Krawczenko, kierownik przychodni pediatrycznej, alergolog. pełni ukształtowany organizm dziecka będący w procesie tworzenia podlega złożonym procesom odpornościowym i następstwa kontaktu w tym okresie z alergenami mogą być u dziecka od minimalnych do bardzo poważnych, wymagających nawet zabiegów reanimacyjnych. To nie przesada. W jednej z kijowskich sporodowych było zarejestrowanych 10 przypadków śmiertelnych wśród nowonarodzonych na skutek przesuszenia skóry przechodzącej w stan zapalny infekcje bakteryjne. Powód? Pieluchy prane w proszkach zawierających wówczas do 60% fosforatu. Jeżeli wasz maluch kapysi i nie chce zasnąć, zwróćcie uwagę na bieliznę i pościel tak intensywnie pachnącą po praniu. Może w nich jest ukryta przyczyna. Niebezpieczne mogą być również środki do mycia naczyń. Im gęściejsze, tym więcej związków chemicznych zostaje na naszych naczyniach, a potem z jedzeniem trafia do organizmu. W Ameryce, w zachodniej Europie stosuje się specjalne płyny do płukania z kwasami organicznymi, żeby usunąć detergenty. W naszych warunkach można by płukać wodą z kwaskiem cytrynowym, ale nasze gospodynie nie znają tej recepty i karmią dzieci jedzeniem z chemicznym zapachem. Elena Krawczenko, kursy, kierownik przychodni pediatrycznej, Obserwujemy poważny wzrost liczby zachorowań alergicznych związanych z rozwojem urbanizacji i chemizacji życia ludności, popularyzacją chemicznych środków czystości, powszechnym obniżeniem stanu zdrowia społeczeństwa i naruszeniem naturalnej odporności ludzi. tak Triggery, jak ja już mówiłam, które mogą być, jak... czynnikami odpowiedzialnymi za ten stan mogą być jak już mówiłam, chemiczne środki w postaci aerozoli oraz różne związki zawarte w proszkach do prania to alergeny to jest, one nie nieсуją nagрузку antygena, a to jest po prostu rozdrażniające substancje, na które bardzo często i się rzeczywiste alergeny, zwiększają nasze zagrożenie alergiami. Różne środki mogą też mieć działanie podrażniające. To jest pseudoalergiczne. Mogą dawać podrażnienia, zapalenia skóry, wydzielanie śluzu, katar, kaszel niekiedy trudny do opanowania. Bywa tak, że używanie dla dzieci bielizny niedostatecznie wypłukanej po praniu może doprowadzić do występowania kontaktowego podrażnienia lub zapalenia skóry. Proszki zawierające fosforany nie tylko wpływają bezpośrednio na zdrowie człowieka, ale przynoszą poważne szkody naszemu środowisku. Fosforany, wchodzące w skład większości proszków, mają zdolność przechodzić przez najnowocześniejsze oczyszczalnie ścieków i trafić do odkrytych zbiorników wodnych. Osadzając się na dnie, stanowią nawóz dla zielonych wodorostów, które zaczynają się gwałtownie rozwijać i woda zaczyna kwitnąć. Jeden gram fosforanu potasu powoduje powstanie 5 do 10 kg zielki, a według czasopisma Biznes na Ukrainie sprzedano w 2002 roku około 180-220 tysięcy ton proszków do prania.